Cześć wszystkim, dzisiaj przychodzimy do Was z kolejnym filmem z mierzeniem ubrań na różnych typach sylwetek. Jest mną Kasia i Asia.
Hej.
Hej.
I tym razem wzięłyśmy pod lupę ubrania z bestsellerów. U mnie możecie zobaczyć bestsellery z Zary, u Kasi również. Więcej rzeczy, u Asi natomiast bestsellery z Bershki. Także linki do filmów dziewczyn zostawię Wam w opisie, a my będziemy dzisiaj przymierzać pięć różnych rzeczy.
Nie mogę się doczekać, bo wiem, co zamówiłaś, więc jakby nie mogę się jednej rzeczy doczekać.
A ja nie.
No to tą rzecz zostawię na nieco później, a teraz sięgnę po pierwszą. Pierwszą rzeczą jest sweterkowa sukienka. Ja jestem bardzo ciekawa długości, czy faktycznie będzie to jako sukienka.
Dziękuję.
E...
E, nie.
Nie, zdecydowanie nie.
O Jezu!
To jest sukienka? Jakby, <laughs> bo szansy raczej nie,
To bardzo długa.
Ej, czekajcie, ja aż muszę to sprawdzić.
nie ma. Ale generalnie sweterek ładny.
Aha, nie ma, nie ma e, zdjęcia na modelce, a na stronie tak wygląda on taki dłuższy. No dobra, no to po prostu zwykły sweter w takim razie.
Tak.
Zaczynamy na spokojnie, ale uwierzcie, że zaraz się rozkręci. No to się przebieramy. Okej, no jest to w sumie klasyczny, ładny sweter. Nie wiem jak e, wasze zdanie, ale moim zdaniem prezentuje się fajnie na każdej z nas.
Bardzo jest fajny w ogóle, tylko na przykład on mnie drapie. Pomimo że ma dużo w składzie poliestru, to jednak ma piętnaście procent wełny i to jest odczuwalne od razu, więc jakby musiałabym mieć jakiś top pod to, ale wydaje mi się, że jest bardzo, bardzo zgrabnym swetrem.
Mhm. Ale faktycznie gryzie zdecydowanie, słuchajcie, bardziej niż moje niektóre wełniane swetry, takie w stu procentach z wełny, więc tutaj faktycznie dla mnie
Wełniane. Mhm.
Jest to minus.
jest to już problem, gdzie często jakby nawet Asię coś drapie, mnie niekoniecznie, to tutaj już mnie to denerwuje.
Mhm.
No plus to jest sztuczny sweter, więc to gryzienie plus, no dziwne połączenie szczerze trochę.
Mhm.
No, to prawda, wygląda ładnie, ale faktycznie gryzie i nie wiem, jak ja to zrobiłam, że zamawiając byłam pewna, że jest to sukienka sweterkowa. No po prostu zdjęcie na stronie mnie zmyliło, e, a jednak mamy po prostu zwykłe, klasyczne, krótkie swetry.
Ty mi wysyłałaś screeny na konwersacji.
No.
Na modelce jak to wygląda, więc może będzie, bo y, pamiętam, że ja też myślałam, że to jest sukienka.
Tak?
Też tak myślałam.
Czekaj.
Bo ty wysyłałaś mi screeny każdej rzeczy, żebym tego samego nie zamówiła przypadkiem.
Nie!
Jest to.
No, to jest sukienka! What the? W sensie, no tak jest na modelce.
No nie, no tutaj nam coś nie
No.
A!
gra.
Ona ma chyba największy rozmiar po prostu na stronie.
O, słuchajcie, jak to jest sukienka, widzicie?
Ale zobaczcie, zdjęli to zdjęcie ze strony, bo ja sprawdziłam teraz na moim
Tak, nie ma.
Ona, moż-, ona możliwe, że wiecie, zrobiła coś takiego
zamówieniu i nie ma tego zdjęcia.
Mi się wydaje, że po prostu ona ma jakiś taki wielgaśny rozmiar i, i tak naciągnęła.
i tak naciągnęła. No.
Ale oszukańcy.
Ale to jest zmyła, bo to dla nikogo nie będzie jako sukienka. Myślę, że dla ciebie też to nie będzie jako sukienka.
Nie no, zobaczcie, długość jest
Nie, w ogóle nie.
No nie, pupę.
dupka na wierzchu.
Więc ja za to daję ocenę dwa.
Nie, no to bez kitu, to ja w takim razie też no chciałam sukienkę. No to ja też daję dwa, szczególnie, że na dole jest taki...
To ja też.
<laughs>
Obraziłyśmy się na ten sweter.
Koniec, nie ma, idziemy dalej.
Dobra, lećmy w szałowę. <laughs> To mnie bardzo zaciekawiło, ponieważ jest to bestseller, a jest dosyć specyficzne, więc jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało, szczególnie na różnych typach sylwetek.
O wow.
Mamy tutaj taką sukienkę marszczoną, z jednym długim rękawem,
Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie to ma górę?
Tu.
z opuszczonym ramieniem, tu z jakimiś falbankami, marszczeniami.
A, bo to nie jest rękaw.
No nie, nie, to jest jeszcze coś.
Sorry.
Także słuchajcie, dużo się tu dzieje. Ja jestem tego bardzo ciekawa. No dobra, no to sprawdzamy. Ej, powiem wam, że zamówiłam to na stronie Zary, bo zdziwiło mnie, że jest to w bestsellerach. Na modelce wyglądało strasznie. E, I byłam ciekawa, jak my będziemy w tym wyglądały, ale o dziwo nie jest to takie złe.
Ciekawa jest ta sukienka, długość u mnie to jest taka, no, na styk, ciągle się podwija, ale ogólnie uważam, że nie leży źle, na przykład maskuje tutaj brzuszek, więc dla mnie bardzo to fajna opcja. Fajny jest ten rękaw, ogólnie nawet biust się trzyma, jakby wszystko u mnie jest git. Nie mogę tak za bardzo jej nic złego powiedzieć na jej temat.
Ja mogę tyle, że jest za krótka. Przy już kilku pierwszych ruchach podeszłaby mi pod same pośladki, bo już tak, wiecie, ledwo, ledwo przykrywa i czuję po prostu, że mnie ciągnie. Ja często mam coś takiego w przypadku sukienek, że całokształt mnie tak ciągnie wszędzie, że jest po prostu to za krótkie. No i tutaj też tak jest, że wiecie, talia nie jest tam do końca, gdzie jest talia, tutaj gdzie już powinna być pupa według sukienki, u mnie jeszcze są plecy. No i <laughs> to są takie moje realia krótkich sukienek.
Okej.
No zazwyczaj tak to wygląda po prostu.
No tak, to faktycznie powiedziałam, że jest to sukienka na niższą osobę, e, dlatego że u mnie jest to trochę pod pupę i wcale mi się ta sukienka nie podciąga, więc na spokojnie mogłabym do tego złożyć jakieś fajne szpilki i wyjść na imprezę. Zrobiła na mnie pozytywne wrażenie, więc no nie wiem, jak będzie okazja, żeby taką założyć, no to chętnie.
I jest ciekawa, ale dziwi mnie to, że jest w bestsellerach, bo wydaje mi się, że nie jest taką rzeczą, że każdy wchodzi na stronę Zary i mówi, o, muszę ją kupić.
Tak, no właśnie, bo zazwyczaj w bestsellerach są rzeczy, które są takie uniwersalne i pasują na różne typy sylwetek.
Ogólnie mi się wydaje, że bestsellery to powinny być rzeczy, które najwięcej się sprzedaje w danym czasie, a wydaje mi się, że to oni yy, wybierają często rzeczy, które by chcieli, żeby, żeby były bestsellery.
Ulub-, ulubieńcy ich.
Też właśnie ostatnio o tym myślałam, że bestsellery to chyba są po prostu rzeczy, które oni uważają za super produkt, ale im nie schodzi.
Tak, <laughs> chcą wypozycjonować, no bo nie no, ta sukienka akurat jest bardzo, bardzo efektowna i w sumie nie zdziwiłoby mnie to teraz bardzo, że jest w
Mhm.
Mhm.
tych bestsellerach, ale niektóre rzeczy tam faktycznie mnie dosyć e, zdziwią, no po prostu.
Dziwią.
E, I generalnie też jeszcze dopowiem, że moim zdaniem wizualnie jak patrzę w podglądzie, to każda wygląda w tej sukience dobrze, tylko ja po prostu na przykład nie czuję się w niej dobrze, już jest mi tak, no, ciągnie.
Mhm. Okej.
Nie, ale myślę, że można jej dać wysoką ocenę.
<laughs>
Ja bym dała jej, nie wiem, ósemeczkę. Jest naprawdę spoko, wygodna bardzo.
Mm. Ja jej daję dziewiątkę i powiem wam, że zastanowię się nad jej zostawieniem.
Okej, no to ja ze względu na was daję siódemkę. Tak, bo wiecie, bo jakbym miała
Że piramida.
Okej.
sobie jakby swoją dać ocenę, to dałabym max pięć, bo nie czuję się dobrze, ale wiecie, wam bym dała osiem dziewięć, więc to tak gdzieś tam się
Okej.
Okej.
wyrównuje.
Wow, ale to na tobie też z tyłu ładnie to wygląda, tak opina talię, podkreśla, co ma podkreślać, no.
U mnie? Czy u kogo?
U ciebie, mega.
No, u ciebie.
Więc na Basi
No to może, to może zostawię.
Chyba musisz zostawić.
Dobra, lecimy dalej i tutaj mamy sukienkę taką marynarkową. Mar mar
Marynarkową chyba, nie.
marynarkową sukienkę, marynarkę sukienką, jak to, jak to nazwać? W którą stronę?
o kroju marynarki. O, sukienka o kroju marynarki.
O, o! Mamy tutaj sukienkę o kroju marynarki. E, jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało z długością u nas wszystkich, e, bo ja bardzo taką rzecz bym chciała, a
Mhm.
Ale to jest taka
zazwyczaj są na mnie za długie.
No.
loteria, że na pewno nie będzie na nas trzech ta rzecz akurat, bo wiecie, jest podkreślona talia w konkretnym miejscu, ten materiał nie jest jakoś szczególnie rozciągliwy, więc no na którejś z nas może wyglądać dobrze.
Tak. Zobaczymy na której.
Sprawdźmy. <laughs>
To by było tyle.
Tyle dałyśmy radę wsadzić.
O, Jezu.
Wszystkie we trzy. Ja już, słuchajcie, mówię nie, już musi, na pewno przytyłam, jak już nie weszłam w spodnie w filmie Kasi i tutaj nie wejdę, ale ja tak wszystkie mam ten problem.
Nie, to, i to nie chodzi, na pewno nie chodzi o długość, o talię, to chodzi o ramiona.
O ramiona. Nie da się przełożyć, ale słuchajcie, ja zamówiłam kiedyś y, taką samą sukienkę z poprzedniej kolekcji neonową. I słuchajcie, też nie przeszłam.
Może spróbujesz Asi, tą największą.
Dobra. O!
O, to czekajcie, ja zejdę z kadru, bo...
A pokaż się tutaj do mnie. W talii jest za luźna, bo jeszcze nie zapięłaś też.
I za nisko jest talia też, widać.
Czyli z, z ramionami jest nie tak.
No nie, nie. No w sensie widać, że to jest po prostu nie mój rozmiar. E, powinnam założyć tą X S, ale ramiona totalnie nie przejdą.
Mm.
Zresztą widzieliście, e, na każdej z nas.
A te guziki na pewno? Jakby nie da się ich otworzyć, bo mi się nie udało.
Nie, nie, sprawdzałam.
Nie, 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 bo one są tutaj zaszyte.
To.
No to, to nie wiem, na kogo to.
Ej, w ogóle pierwszy raz w historii miliona naszych filmów mamy sytuację, że we trzy nie, nie weszliśmy w coś. Okej, no i musiałyśmy wrócić do tych sukienek, ale powiem wam jeszcze ciekawostkę. Ledwo co ściągnęłam y, tą sukienkę o dwa rozmiary za dużą. Zacięła.
Ja to nie wiem, jakby się zdjęła bez nas, szczerze, bo to było tak, że ja z jednej strony brałam, Asia z drugiej, Basia się zapierała i,
Masakra. Byś została w niej na zawsze.
I dziewczyny we dwie musiały pomagać mi zdjąć tą sukienkę, więc krój totalne faux pas, a wróciłyśmy do tych sukienek, dlatego że teraz będziemy mierzyły długie kozaki i po prostu potrzebujemy sukienki.
i jazda.
No chciałam przymierzyć do, do tamtego, ale nie wyszło. Potrzebujemy sukienki, żeby mieć odsłonięte nogi. Jeżeli chodzi o rozmiary butów, mamy wszystkie identyczny.
Nie ma, nie ma problemu z rozmiarem.
Nie ma problemu.
Ale tak, właśnie mamy jeszcze kilka naszych takich koleżanek z branży i wszystkie mają trzydzieści osiem praktycznie,
I wszystkie mają trzydzieści.
Totalnie, to jest niesamowite.
więc...
Zawsze się wymieniamy butami. I zamówiłam te buty dlatego, że one są takie dosyć długie i jestem ciekawa e, przede wszystkim chyba między mną a Kasią, gdzie będzie kończył się, tak, gdzie będzie się kończyła różnica, w którym miejscu na udzie, bo ja czasem mam taki problem z butami, że zakładam e, jakiś outfit, długie buty i nagle to się łączy, jakby nie ma, nie ma ciała pomiędzy.
Różnica. Mm.
Lecimy.
No, jest różnica, ale szczerze mówiąc nie aż tak duża, jak myślałam, że będzie.
Ja w ogóle lubię kozaki albo jakby botki, albo już takie mega wysokie, a to są takie pomiędzy i nie wiem, czy mi się podoba taka przerwa.
Mhm.
Taka dziwna.
No faktycznie, bo u was tak tuż nad kolan, tak, tak trochę jakby wam jeszcze się zsuwało z tego kolana, nie?
Właśnie tak czuję, jakby to się wsuwało cały czas, na, na przykład y, po lewej stronie, lewa noga, prawa nie.
Tak.
Jakby jest różnica w szerokości na górze.
Okej. No u mnie jest trochę wyżej, bo mam wrażenie, że u was się to gdzieś tutaj kończy, ale w ogóle y, zobaczcie, jaka jest na przykład różnica w odsłoniętej skórze, już patrząc na całość, sukienka, buty.
Tak.
No.
Sporo.
No tutaj tak samo.
Tak.
Tak, bo Asia też ma dużo odsłonięte.
Też mam dużo odsłonięte.
Mhm.
No nie, dla mnie to w ogóle jest nie, nie ta długość jakby, totalnie bym inną szukała, bo...
Mhm. Ale ja też myślałam, że będą wyższe, szczerze mówiąc. Jakoś tak na stronie zamawiając je, myślałam, że będą te, niczym sweter, <laughs> sukienka. Myślałam, że będą dłuższe, więc też się zawiodłam. No bo jak faktycznie jak takie dłuższe kozaki, to już zazwyczaj mam dotąd. Tak e, nawet wyżej niż połowa uda.
Mm.
Bez szału, szczerze.
Tak.
Tak.
Jakoś nie, nie zachwyciły mnie.
I w ogóle ten obcas też jakiś taki nie za bardzo. No,
Ale są dosyć wygodne.
Tak, wygodne są.
Be-, nie powiedziałabym, że to, wiecie, jest zły but. Po prostu może nie dla mnie, ale generalnie jak komuś się wizualnie podoba, to jest okej.
ja bym dała im taką szósteczkę.
Jak one leżą na nas, tak tutaj podsumować, to nawet może bym dała pięć. W ogóle mi się nie podoba, jak, jak u mnie to wygląda i u Kasi. Jakby wydaje mi się, że to tak wygląda niezachwycająco.
No, tak, to, to jest dobre określenie. Właśnie, ja wiecie co, z jednej strony dałabym wysoką dosyć ocenę, bo może się komuś to spodobać, ale z drugiej na przykład teraz sobie przypomniałam, że ta lewa noga jest szersza. Tutaj mam więcej miejsca, więcej luzu i jak idę, to jakby czuję cały czas tą lewą stronę, więc daję im maksymalnie piątkę.
Mhm. Ty, a u mnie prawa jest luźniejsza.
Możliwe, że ktoś mierzył wcześniej, po prostu trzeba, wiecie,
Mhm.
No.
dostosować to do siebie, no ale już to na przykład jest dla mnie za luźne, ta lewa noga. Tutaj już czuję się niekomfortowo, więc pięć.
No dobra, i czas na ostatnią rzecz. Na pewno dziewczyny Wam się to bardzo spodoba, ponieważ zostajemy w tych outfitach.
Nie.
<laughs> I będziemy mierzyły płaszcze. No, powiem Wam, że mi się to podoba. Jest totalnie inna długość na każdej z nas, ale myślę, że akurat w przypadku płaszczy to jest takie mocno uniwersalne, bo i krótkie, i średnie, i długie płaszcze na każdym będą fajnie wyglądały.
Mhm. Tak, ale nawet widać różnicę pomiędzy mną a Kasią, mam wrażenie, długości w tym przypadku.
Mhm, można tak stanąć.
No właśnie, ja tak, wiecie, nie chcę być na marudę w tym filmie, ale <laughs> jednak te rękawy są e, za krótkie na mnie. Nie lubię tej długości i szczerze, jakby nie mam za bardzo płaszczy z takimi rękawami.
Okej.
Stawiam na te z dłuższymi, e, więc to byłby mój najkrótszy płaszcz, jeżeli chodzi o rękawy.
Okej.
I gdzieś tam wolę, jak opada delikatnie.
Ja w ogóle jeszcze tak patrzę w podgląd yy, i widzę, że przez te płaszcze Jakaś taka jeszcze większa wizualna różnica się robi między nami. Przy tym płaszczu wygląda po prostu na jeszcze niższą.
Tak, bo jest też na ciebie zdecydowanie dłuższy przez to, że jakby ja mam wyżej głowę, to, to faktycznie.
Taki oversize'owy.
No, wydaje mi się, że też fajnie na Asi wygląda ten płaszcz. Dobrą właśnie ma długość rękawów.
Tak, dobra.
To jest taka, w jaką bym celowała.
Tak, ja, jak dla mnie on jest okej, totalnie nie jest w moim stylu, ale bardzo fajna na pewno to jest propozycja, bo jest i dosyć ciepły i taki misiowy, ładnie leży.
Misiowy, ładny.
Myślę, że to jest taki kolor też, co będzie pasował do wielu rzeczy, więc myślę, że to jest fajna opcja do rozważenia, ale właśnie też nie wiem, czy nie do metra siedemdziesiąt.
<laughs> No ja bym dała taką ósemeczkę, bo bardzo ładny, misiowy, fajne wykończenie. Chociaż nie, siedem, bo jeszcze to jest poliester, no to to jest takie love-hate.
Okej, no ja też właśnie pomyślałam o siódemce, bo jest fajny, ale nie perfekcyjny.
Też dam siedem. Solidarnie, ale to ze względu właśnie na dziewczynę, bo jakbym miała oceniać to, jak ja w nim wyglądam, to bym dała takie pięć i pół maksymalnie. Yy, irytują mnie te rękawy po prostu.
Okej.
No okej.
Środa, godzina dwunasta. Mamy odstrzelone.
<laughs> A my na imprezę. Dobra, tak więc już się z Wami żegnamy. Koniecznie wpadajcie do dziewczyn, żeby zobaczyć kolejne części. I możecie też pisać w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych filmach. Myślimy nad... Nie wiem, czy myślimy, czy to ja, <laughs> ja tak zapodałam. Bo pomyślałam, że fajnie by byłoby poprzymierzać stylizacje sylwestrowe na różnych typach sylwetek.
Mhm.
Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć coś takiego. A jeżeli coś jeszcze, no to oczywiście dawajcie od siebie jakieś pomysły. No to żegnamy się z Wami do następnego filmu. Pa!